Witam ponownie. Postaram się Państwu przedstawić swoją rekomendację i rekomendację, jak efektywnie poradzić sobie z problemem zagrożenia wystąpienia ogniska i zakażenia w firmie, w przedsiębiorstwie. Pojawienie się nowego wirusa sprawiło, że zarządzanie ryzykiem epidemiologicznym stało się z dnia na dzień koniecznym elementem codziennej działalności każdej firmy. To, co do tej pory było przypisane działalności leczniczej, nagle stało się elementem funkcjonowania każdej firmy, każdej działalności. Jest to duże wyzwanie dla menedżerów, szczególnie tych osób, które nie mają wiedzy dotyczącej epidemiologicznych zakresów. Niestety, mimo że sytuacja nie wygląda na dramatycznie groźną, niezwykle groźna jest. Pozostanie taka w ciągu najbliższych, jak moi przedmówcy mówili, nawet 2 lat. Natomiast najświeższe doniesienia WHO wskazują, że kilka dni temu odnotowano rekordowy wzrost zachorowań, 183 tysiące nowych przypadków. WHO jednoznacznie mówi, pandemia przyspiesza. To niestety wiąże się z tym, że firmy będą ponosiły konsekwencje tego ryzyka, jakie wciąż z nami jest i wręcz narasta. Tak króciutko chciałam przedstawić Państwu te konsekwencje, bo ogólnie to my wiemy i obserwujemy, że koronawirus powoduje, że firmy tracą płynność finansową lub mają ją mocno ograniczoną, zaburzoną, odnotowują straty reputacyjne, które są bardzo trudne do odbudowania. Natomiast warto również wspomnieć tutaj, że jest bardzo wysokie ryzyko wystąpienia roszczeń ze strony zarówno pracowników, jak i klientów w stosunku do pracodawcy, do firmy. Mogą wystąpić, tak jak to miało miejsce we Włoszech, odszkodowanie z tytułu zakażenia, z tytułu pogorszenia stanu zdrowia, kosztów leczenia czy pogorszenia społecznego funkcjonowania. To niestety może przynieść kolejne duże koszty dla firm, które i tak zostały już tutaj mocno nadwyrężone tą sytuacją, która wymogła na nich czy ograniczenie działalności, czy też jak gdyby całkowite zawieszenie tej działalności. To, co ważne, to należy skutecznie zarządzać ryzykiem epidemiologicznym. Każdy menadżer Musi mieć świadomość tego, że to od jego decyzji zależy, czy firma będzie bezpieczna i czy on jako osoba podejmująca ważne decyzje również bezpiecznym może się czuć, bo jak gdyby roszczenia, które będą kierowane w stosunku do firmy, no są również kierowane do osób zarządzających, które są bezpośrednio odpowiedzialne za decyzje, które podejmują. Zarządzanie ryzykiem epidemiologicznym to niejako musi być codzienność, która w aktualnej sytuacji i tej, z którą musimy się zmierzyć przez najbliższe miesiące i nawet lata, musi być podstawą podejmowania wszelkich decyzji, musi stanowić integralną część wszystkich procesów organizacyjnych w firmie. Muszą być to działania systematyczne, nie wyrywkowe, jednorazowe i ustrukturyzowane, bo tylko takie pozwalają uniknąć negatywnych skutków, czyli wystąpienia zakażenia, wystąpienia ogniska, a z tym związanych dużych kosztów dla firmy. To, co ważne, działając w warunkach niepewności naukowej, bo niestety tak to wygląda, wirus jest nowy, cały czas trwają badania dotyczące samego wirusa, jak i efektów stosowanych działań zapobiegawczych. Niezbędne jest stałe monitorowanie aktualnych wytycznych i rekomendacji naukowców, badań naukowych. To musi być nasz podstawowy zakres, który weryfikujemy i na którym się opieramy. Tu nie może być działań, które nie są sprawdzone, które nie są rekomendowane, które są ad hoc na próbę, bo zbyt duże jest ryzyko i zbyt duże konsekwencje może ponieść firma, gdy nasze decyzje opieramy na decyzjach, które są intuicyjne, nie poparte aktualnymi doniesieniami również ze świata medycyny. Zarządzanie ryzykiem epidemiologicznym eliminuje niepewność. Ta niepewność to dla menadżera, myślę, najgorsza możliwość, jaka istnieje. Menedżer nie może koncentrować się i jak gdyby czekać na to, że wystąpi jakieś zdarzenie. Nie może koncentrować się na zmianie przebiegu procesu, który już nastąpi, ale musi to ryzyko epidemiologiczne wpleść, mieć w głowie i ono musi być już na samym początku kształtowania i podejmowania wszelkich decyzji w firmie. Tylko w ten sposób menadżer będzie miał świadomość, że wpływa na tą profilaktykę i jego działania nie są tylko reagowaniem na skutki, tylko ma możliwość oddziaływania wcześniej, zrobienia krok wcześniej, tak żeby móc zadziałać profilaktycznie.
Elementy procesu zarządzania to trzy główne procesy. Na pierwszy składa się dokonanie krytycznej oceny ryzyka. Każdy przedsiębiorca, każda osoba zarządzająca firmą powinna dla efektywnego zarządzania powinna dokonać takiej oceny dla danego przedsiębiorstwa. Dzięki tej ocenie dowie się, jakie są słabe punkty w jego przedsiębiorstwie, co może się zdarzyć, dlaczego. Należy przyjąć nawet najbardziej czarne scenariusze, określić sobie, jakie może to przynieść konsekwencje i jakie jest prawdopodobieństwo wystąpienia ryzyka, no i to, jaki to ryzyko może mieć wpływ na działalność operacyjną. Musimy tutaj brać pod uwagę dwa rodzaje czynników, jakie to ryzyko niosą ze sobą. Są to czynniki zewnętrzne i wewnętrzne. O ile na te wewnętrzne jesteśmy w stanie reagować, bo to są nasze procedury, nasze systemy zabezpieczające, nasze postępowanie świadome i odpowiedzialne w pracy, to niestety czynnikami zewnętrznymi jest czynnik ludzki, pracownik, który wychodząc poza miejsce pracy żyje jak gdyby już w sposób oddzielny, nie mamy na to wpływu, tak naprawdę możemy jedynie budować świadomość naszych pracowników, natomiast to jakby minimalizuje ryzyko wystąpienia zakażenia, ale niestety to ryzyko jest i zawsze będzie. I jakby tutaj żadne działania w 100% nie zlikwidują tego ryzyka. Natomiast mając świadomość, że mimo najlepszych działań, wykorzystania najnowszych wytycznych i rekomendacji, jakie istnieją na dany moment w Polsce, w świecie, zawsze może zdarzyć się ten przypadek, że pojawi się ktoś, kto spowoduje pojawienie się tego zakażenia u nas w pracy. Dlatego też musimy sobie oszacować to ryzyko, ustalić granice ryzyka. I tu każda firma indywidualnie, jakby biorąc pod uwagę swoją specyfikę działalności, swoją politykę, strategię, to jakby jest podstawą do szacowania ryzyka. Ja w kolejnym slajdzie przedstawię Państwu taką przykładową kalkulację, ale dzięki temu firma jakby określa te granice, które są akceptowalne, jeśli chodzi o ryzyko i te, które są nie do przyjęcia. Kolejnym, jak gdyby, jeśli już mamy oszacowane ryzyko, wiemy, na co możemy sobie pozwolić, a co absolutnie jest zbyt dużym ryzykiem. Następuje podjęcie decyzji odpowiedzialnego menadżera do wyboru tych narzędzi, które pozwolą nam aktywnie sterować, minimalizować ryzyko.
Wspomniana kalkulacja jest to kalkulacja zaczerpnięta od jednego z naszych ekspertów. Przedstawia ona firmę produkcyjną. Założenie jest takie, że mamy 350 pracowników. Mamy tutaj rok. Po prawej stronie widzimy koszty, które ja bardziej bym nazwała jednak kosztami inwestycyjnymi, bo są to koszty, które jakby są dedykowane pracownikom i ich całorocznej ochronie, działaniom, które są prewencyjne, profilaktyczne, mają na celu utrzymanie wiedzy pracodawcy o każdym pracowniku codziennie, jaki jest jego stan zdrowia i jaki jest stopień zagrożenia, jakie jest ryzyko, że ten pracownik może przynieść do naszego miejsca pracy wirusa i spowodować duży problem. Są to koszty, na które składają się badania screening co 3 miesiące. Tutaj zakładamy, oczywiście jest to zawsze decyzja indywidualna firmy, ale załóżmy, że jest to firma, która zaakceptowała badania przesiewowe co 3 miesiące. Do tego mamy opłatę abonamentową. Jest to dostęp do aplikacji telefonicznej, w której codziennie pracownik odnotowuje informacje, odpowiada na zadane pytanie, odnotowuje informacje o swoim stanie zdrowia, ale również odpowiada na pytanie, które pozwalają ocenić stopień ryzyka, jakie ten pracownik niesie. Dzięki temu można wcześniej zareagować. Jeśli aplikacja pokazuje nam, że pracownik jest bezpieczny, wszystko w porządku, pracownik przychodzi do pracy, pracuje, ale jeżeli pokaże się sytuacja taka, że pracownik miał kontakt z osobą, która na przykład miała objawy koronawirusa, no wtedy jest alert, aplikacja podpowiada i pracownikowi, i daje informację do pracodawcy, że ten pracownik powinien poddać się czy badaniu, czy izolacji do czasu uzyskania wyniku, tak żeby nie stanowić zagrożenia dla pozostałych współpracowników i dla firmy. To są koszty, które rocznie szacuje się przy 350 osobach na poziomie 271 tysięcy. Gdy początkowo osoba zarządzająca widzi taki koszt, no to przeraża się. Natomiast trzeba patrzeć na to właśnie jako na inwestycję, bo dzięki temu kosztowi, spójrzmy teraz na lewą stronę naszej kalkulacji. Tu przedstawiona jest produkcja roczna danej firmy, czyli 15 milionów sztuk danego produktu. Mamy przeliczoną marżę. Jeśli założymy, że prawdopodobieństwo wystąpienia zdarzenia, wystąpienia właśnie tego ogniska w danej firmie szacuje się na 30%, takie są tutaj jakby eksperckie szacowania, Biorąc pod uwagę, że czeka nas, no już jesteśmy świadkami wzrostu zachorowań, że czeka nas jesienna ponowna fala wzrostu zachorowań, że mamy odmrażane pewne obostrzenia, te 30% to jest to prawdopodobieństwo, że to zdarzenie w ciągu roku wystąpi. Co za tym idzie, mamy 14 dni, kiedy nasi pracownicy nie pracują, kiedy nie mamy, kiedy tracimy przychody. I tutaj kalkulacja pokazuje nam, że razem w ciągu roku jesteśmy stratni 875 tysięcy w momencie, kiedy mamy właśnie taką 14-dniową wymuszoną kwarantannę. I teraz dzięki inwestycji, którą są właśnie poniesione koszty na prewencję, na profilaktykę, szacujemy redukcję prawdopodobieństwa tego zdarzenia do 70%. To są naprawdę bardzo duże liczby. Oczywiście ta redukcja jest uwarunkowana również odpowiedzialnym postępowaniem, zastosowaniem się do procedur i najnowszych, najlepszych praktyk, jakie są rekomendowane, no ale również tej profilaktyce, za którą tutaj przedsiębiorca zapłacił 271 tysięcy rocznie. Ale ta kwota, którą odzyskujemy, czyli te 70% z tego utraconego przychodu rocznego, to jest kwota 613 tysięcy. Mamy tutaj wskaźnik odzyskanych, wskaźnik ROI, który jak gdyby pokazuje nam procentowy jakby zysk z tych poniesionych nakładów, kosztów na działania prewencyjne i odzyskujemy 228% tego, co ponieśliśmy, tych kosztów, więc są to naprawdę bardzo obrazowe dane, które pokazują, że i udowadniają to, co w medycynie jest znane od zawsze, że profilaktyka, mimo że nie jest najtańsza, ale jest zawsze bardziej ekonomicznie opłacalna niż leczenie, niż reagowanie, znaczy niż jakby poniesienie konsekwencji, które są nieodzowne w momencie, kiedy dane zakażenie pojawi się w danej firmie i kiedy trzeba sobie z nim poradzić, bo niestety utracimy możliwość uzyskiwania przychodów. Oczywiście jeszcze są dalsze konsekwencje za tym idące, łącznie z koniecznością ograniczenia działalności firmy, czy niestety nawet jej zamknięciem. Więc rekomendujemy, żeby każdy menadżer jakby wziął pod uwagę to, że działania prewencyjne przynoszą zyski, przynoszą realną korzyść, która niezwykle jak gdyby jest ważna dla firmy i która daje poczucie, zwiększa poczucie bezpieczeństwa w tych jakże trudnych i mało stabilnych epidemiologicznie czasach.
Kolejnym slajdem chciałam Państwu przekazać rekomendowane narzędzia, które właśnie w ten bezpośredni sposób mogą oddziaływać na oszacowane przez każdego menedżera w każdej firmie ryzyka wystąpienia zakażenia. Są to narzędzia, które również firma Epixpert kompleksowo oferuje swoim klientom. One mogą być stosowane oddzielnie, mogą być stosowane łącznie, to wszystko zależy od tego, jak firma oszacuje swoje ryzyko, na jakim poziomie jest w stanie podjąć to ryzyko. Może tutaj od początku króciutko omówię. Dostępne na rynku są audyty infrastruktury, ale również procedur. Jeśli firma z racji swojej specyfiki branży do tej pory miała procedury, które w pewien sposób epidemiologicznie ją zabezpieczały, jakby przyszedł nowy wirus, nowa rzeczywistość i audyt również weryfikuje, czy te procedury, które już są, czy są wystarczające. Jeśli nie, w wyniku takiego audytu mogą powstać rekomendacje stworzenia nowych procedur. Również takie procedury dla firm są tworzone i jak gdyby tutaj mamy pokazane słabe punkty, jakie dana firma, która przechodziła audyt, ma i rekomendowane rozwiązania, które minimalizują ryzyko w tych punktach, które zostały zdiagnozowane. Kolejnym to jest indywidualna analiza stopnia zagrożenia u każdego pracownika. To jest taki pogłębiony wywiad epidemiologiczny, na podstawie którego po wypełnieniu przez pracownika już możemy oszacować, że ta osoba na przykład jest bezpieczna, bo nie ma objawów i jej zachowanie jest na tyle odpowiedzialne i świadome, że nie stanowi zagrożenia dla innych współpracowników, dla firmy, ale jeśli w wyniku odpowiedzi okaże się, że na przykład była w rejonie, gdzie jest bardzo silny wzrost zachorowań, to w wyniku tej oceny możemy mieć już informację, że na przykład tą osobę należy poddać weryfikacji kontrolnej, wykonać u niej badanie, żeby potwierdzić bądź wykluczyć to ryzyko, które ona ze sobą niesie. Kolejny punkt, dostępne na rynku testy, o którym dr Marcin Zawadzki szeroko opowiedział. Testy są jak gdyby tutaj podstawowym narzędziem do tego, żeby wykluczyć te osoby, te jednostki, które zagrażają bezpieczeństwu w danej firmie i faktycznie tutaj firmy z tego bardzo, bardzo chętnie korzystają. Kompleksowa opieka abonamentowa to jest to, o czym wspomniałam podczas omawiania slajdu z kalkulacją. To jest właśnie aplikacja, dzięki której pracownik jest na bieżąco monitorowany pod kątem epidemiologicznym, dzięki której pracodawca ma codzienną świadomość tego, jak pracownik, jakie jest jego ryzyko i może reagować odpowiednio wcześnie, unikając sytuacji trudnych, w których reakcja już jest trudna i tak naprawdę trzeba jakby minimalizować skutki, a nie da się skutecznie zapobiec. No i kolejnym etapem, elementem, z których można skorzystać i które są dostępne na rynku, to są urządzenia, systemy do sanityzacji, do dezynfekcji pomieszczeń. Są to również na przykład kamery, które mają możliwość pomiaru temperatury, kamery, które mają możliwość identyfikacji, czy osoba wchodząca do danego pomieszczenia na przykład ma maseczkę, czy nie ma maseczki. Jest bardzo szeroka oferta usług na rynku i tutaj firmy częściowo sobie z tego korzystają. Natomiast to, co wyróżnia firmę Epixpert, to to, że my wszystkie te zakresy, te dostępne rozwiązania mamy możliwości do zrealizowania. My zarówno doradzamy, jak i pomagamy operacyjnie zrealizować rekomendacje czy zalecenia, które powstaną na przykład w wyniku określenia słabych punktów i tych miejsc, które należy dodatkowo zabezpieczyć. Na koniec chciałabym Państwa pozostawić, Państwa, którzy mają wpływ na zarządzanie w swoich firmach, pozostawić z takim zapytaniem. Czy Państwa firma, czy moja Państwa firma jest bezpieczna, czy jest gotowa na przyjście tego właśnie wzrostu zachorowań? To bardzo ważne, warto sobie na nie odpowiedzieć, bo od tego poczucia i jakby od tej odpowiedzi ważne jest bezpieczeństwo i świadomość również, że to jest bezpieczeństwo indywidualne każdej osoby zarządzającej. I tutaj jakby rekomendowałabym przemyślenie sobie tego zakresu i w momencie, kiedy poczulibyście Państwo jakąkolwiek tutaj niepewność, sięgnięcie po radę ekspertów, którzy pomogą, doradzą i dadzą jakby możliwość wybrania tych rozwiązań, które dla konkretnej firmy będą najlepsze i które będą w stanie w przypadku problemu, w przypadku na to roszczenia, ochronić Państwa i udowodnić, że zrobiliście Państwo wszystko, co było można, że dopełniliście należytej staranności. Jeśli się zdarzy przypadek, oczywiście tak może być, natomiast z Państwa strony jakby postępowanie było jedyne właściwe i rekomendowane. Dziękuję Państwu bardzo. A teraz oddaję głos kolejnemu prelegentowi.